W dzień uroczystego wspomnienia błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza zatrzymujemy się przy jego ołtarzu, przy sarkofagu, w którym znajdują się relikwie tego niezwykłego kapłana. Te relikwie znajdują się również i tutaj, po to, aby wierni przychodząc na to miejsce oddawali cześć, ale przede wszystkim prosili o wstawiennictwo u Boga, o wstawiennictwo u Najświętszej Maryi Panny, której ogromnym czcicielem był błogosławiony Bronisław Markiewicz. Pragnę sięgnąć do jego dzieła, które jest wprawdzie niewielkie. To dzieło zatytułowane Trzy słowa do starszych w narodzie polskim rozpoczyna się w sposób bardzo prorocki. Posłuchajmy. Ziomkowie mili, nie spodziewajcie się ode mnie mowy ozdobnej, ponieważ nie jestem człowiekiem słowa. Czyn jest głównym zadaniem mojego życia. Za to śmiało i szczerze wypowiadam, co myślę i czuję. Nic nie zamilczę. Odwaga i otwartość są obowiązkiem tych, których Bóg pomazał i postanowił, aby w narodach krzewili, co jest dobrego, a tępili, co jest złego. Jestem bowiem kapłanem katolickim, a przeto, mimo niegodność moją, posłańcem Bożym. Te słowa błogosławionego Bronisława Markiewicza brzmią jak oświadczenie proroka, którego Pan Bóg posyła do bardzo konkretnej misji.
Patrząc na całe życie błogosławionego Bronisława Markiewicza, w którego sanktuarium się znajdujemy, możemy stwierdzić, on bardzo kochał prawo Boże, bardzo kochał Słowo Boże, nad którym niejednokrotnie czynił wspaniałe refleksje. On bardzo kochał swoje powołanie kapłańskie i miał ogromny szacunek do tego powołania. On kochał swoją ojczyznę, Polskę, i chciał, aby ten naród, trwając przy prawie Bożym i szanując Kościół Święty, szanując swoich pasterzy, szedł wytrwale do tego, aby zbudować prawdziwe Królestwo Boże, które prowadzi do nieba. Żeby zrozumieć posłannictwo proroka, jego misję, zadanie, któremu Bóg wyznaczył, trzeba sięgnąć do życiorysów i do działalności proroków w Starym Testamencie. Kościół Święty w tę niedzielę przywołuje proroka Jeremiasza i on wypowiada się na temat swojego powołania, którym obdarzył go Bóg. Pan skierował do mnie te słowa. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię. Nim przyszedłeś na świat, poświęciłem Cię. Prorokiem dla narodów postanowiłem Cię. Ty zaś przepasz biodra, wstań i mów wszystko, co ci rozkażę.
W księdze proroka Jeremiasza jest bardzo pięknie pokazany moment, kiedy Bóg, okazując miłosierdzie dla swego narodu, nakazuje prorokowi Jeremiaszowi, aby to prawo, które naród zagubił, od nowa napisać i przekazać wszystkim, aby życie wiedli według wskazań Bożych. I wielu zachwyciło się tym na nowo napisanym prawem Bożym. Ale król Jojakim czytał to prawo i co pewien czas odcinał część tego pisma i wrzucał w ogień. Prawo Boże zostało spalone. Jakżeż prorok Jeremiasz ubolewał nad tym. Później prorok Jeremiasz dozna ze strony swojego narodu, a szczególnie ze strony tych, którzy kierowali tym narodem, ogromnego prześladowania. Prorok zostaje wrzucony do studni. Prorok będzie przeżywał swoje ogromne cierpienia, różne oskarżenia. A więc po zniszczeniu prawa Bożego dokonało się coś strasznego. Odrzucenie proroka, odrzucenie tego, który jest wysłany przez Boga. I trzecia rzeczywistość, która jest ostrzeżeniem również i dla nas, ponieważ brakowało proroka i brakowało prawa, prawdziwego prawa, które by kierowało w sposób właściwy narodem. Przychodzą Chaldejczycy i niszczą ojczyznę tego narodu, niszczą Jerozolimę. Z tym przesłaniem proroka Jeremiasza możemy odnieść się do życia błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza. Tak bardzo kochał ojczyznę.
I twierdził niejednokrotnie, że gwiazdy przewodnie, którymi są święci i błogosławieni tego narodu, powinny przewodzić narodem, że ci, którzy odważyli się pełnić funkcję przewodniczenia tym narodem, powinni opierać się o prawo Boże, powinni szanować proroka i jednocześnie szanować prawo Boże. Kardynał Roberto Sarah w swojej książce Żyć w prawdzie, to są rekolekcje wygłoszone w 2020 roku dla kapłanów, mówi: jeżeli prorok, jeżeli osoba przepowiadająca Ewangelię, jeżeli kapłan nie kieruje się miłością, ale tylko mądrością ludzką, może dojść do poziomu brzęczącej miedzi, cymbała brzmiącego. Bardzo mocne słowa, ale jakże pięknie możemy je odnieść do proroka, który kieruje się miłością. Drugie czytanie przypadające na tę niedzielę, na czwartą niedzielę zwykłą, przywołuje 13 rozdział z listu do Koryntian, który jest hymnem o miłości. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość we właściwy sposób kieruje człowiekiem. I tak jak powiedziałem na początku, błogosławiony Bronisław bardzo kochał prawo Boże, bardzo kochał swoje powołanie, do jakiego wezwał go Bóg, i bardzo kochał ojczyznę, o której mówił, że musi dokonać naprawienia wszystkiego w Chrystusie.
Błogosławiony Bronisław Markiewicz tłumaczył, że tak jak dawnego pogaństwa, które było przesączone wiarą w różne bożki, nic nie mogło naprawić, tylko Jezus Chrystus. Tak nowe pogaństwo, które ujawniło się w ostatnich czasach, może być przezwyciężone tylko przez Chrystusa, bo tylko On jest jedynym Zbawicielem świata. Co nam pokazuje Ewangelia Święta? Jezus przychodzi do Nazaretu. Możemy powiedzieć, Jezus przychodzi do swojej ojczyzny. Z ogromnym szacunkiem wziął do ręki prawo Boże, Księgę Pisma Świętego. W jego postawie jest ogromna miłość do tego prawa. Ale kiedy tłumaczy Słowo Boże, mówi, nie jest mile widziany prorok w swojej ojczyźnie. Udowadnia to i niestety, ale zamiast się nawrócić i zastanowić, wszyscy słuchający w synagodze chwycili Jezusa i wyprowadzili na stok góry, żeby go strącić. Odrzucili proroka. Jest potrzeba, aby w naszym sercu pojawiła się miłość do prawa Bożego. Jest konieczność, abyśmy odczuli też ogromne pragnienie szacunku do świętych i błogosławionych rodaków, szacunku do pasterzy, którzy jak prorocy przemawiali w naszych czasach, chociażby wziąć pod uwagę świętego Jana Pawła II, błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę. I potrzeba, aby pokochać tę ziemię, która jest darem Boga, aby ona stała się rzeczywiście królestwem wiernym prawu Bożemu, Wtedy możemy powiedzieć, że jesteśmy naprawdę chrześcijanami, którzy odnawiając siebie, swoją ojczyznę, możemy pomóc również i innym narodom. Tego pragnął i o to się bardzo modlił błogosławiony Bronisław Markiewicz. Niechaj on będzie dla nas gwiazdą przewodnią.